Witam. Dzień dobry. Ale na razie tutaj nie mamy jakichś super porad. Się to ciężko też o porady, jak wiecie, nie trenowaliśmy czegoś, nie? Więc na spokojnie.
Dobra, yy, wyjebmy tego Udyra jeszcze raz według mnie.
Albo Veigara?
I no, ktoś, ktoś wyjebie tego, ktoś wyjebie tego Veigara.
Bo Udyrem gra jeden chłop, a Veigarem my nie gramy.
To poczekaj, ja zbanowałem od razu, zobaczymy, czy ktoś inny jeszcze zbanował. Trundle jest zbalowa- zbanowany.
To może War...
Może wyjeb... Mm, nie wiem, co wyjeb.
Może Varusa? Wyjebmy? Varus zbanowany? To nie wiem co.
Nie.
Shaco zbanuje.
Dawaj Lissandrę wyjeb.
Lissandra.
No, bo tam Lewus grał. A na Lissandrę nie będzie mi się chciało grać.
No dobra.
Jak wezmę Gwen czy coś, to takie podolina. Gówno będą pikować. Dawaj Maokaja od razu według mnie. T F jest banet.
Ta?
No ta.
Leona jest open jeszcze, ale to Leona to bait.
Ta Leona jest w chuj O P, szczerze.
A to, no dobra, to wziąć Leonę jeszcze raz?
No właśnie nie wiem, Leona czy Maokai?
A z czym, z czym będzie Leona? Z Olafem.
Dawaj Maokai od razu i chuj, jak nie grałeś to...
Nie, to Leona, Leona Olaf może, co? Leona Olaf.
No tak, jak czujesz się pewnie na Leonie, to dawaj Leona.
Nie no, czuję się pewnie, kurwa, dawaj, Leona Olaf, Leona Olaf.
No to dawaj. O kurwa, Kayn jest niezbanowany. Ja pierdolę, zapomniałem o tym.
A też możesz zagrać, czy nie możesz? A nie możesz, bo został piknięty w pierwszej rotacji. A to chuj w to, dawaj tego Olafa przecież. Co nam przeszkadza?
Co jeszcze może być dobre z tym?
Nie no, Olaf, Olaf, Olaf chyba. Mi się wydaje, że najlepszy będzie. Ewentualnie Waj, Waj, Waj?
Nie, Olafa chyba biorę i tyle.
A nie, graliśmy Waj, nie?
Ale Yuumi jest global banned, już ustaliliśmy to między wszystkimi.
Tak? To było tą stronę? Nie czytałem Discorda, ale może tak.
Tak, ustaliliśmy to. Chuj, spróbujmy tego Olafa, no nie wiem, czy to jest dobre, ale spróbujmy se, nie?
Imo spoko. Nie no, imo spoko.
Ogólnie zapomniałem o tym Kaynie jebanym. Oni, Lewus ma takie O P postacie, szczerze.
On z tryhardem, on kurwa całe dnie trenował.
Znowu piknęli O P postacie, że Kayn i tego, i oni jeszcze tak mają, że jedna i druga osoba może zagrać tym, więc po prostu zapomniałem o tym Kaynie. Kurwa, powinienem to rozpisać, nie?
Ale czy, czemu my się Kane'em przejmujemy?
Bo Kayn jest trochę O P.
Nie, nie, spokojnie. Olaf też będzie dobry tutaj. Dobra.
Mm, okej.
No i co, Kane'a, nie? Albo nie, bijmy pierwszy target.
No...
Pierwszy target bijmy. Ale Kane nie chce, chce faskę nabić, więc możemy Kane'a, żeby nie dać mu.
On teraz nie ma E, nie? No ale pasywki nie nabije na nas. Dawaj tego Alistara.
Dawaj, bola... Tak. O kurde, dobra.
Jest okej, plant?
Bierz, bierz.
No oni są chujowi do stakowania, nie?
Oj.
Podejdź, podejdź do nich, Krzysiu, nie bój się.
Dawaj Alistara.
Dawaj, plancik.
No oni na razie do tego, no to będą przegrywać, a później to zobaczymy. Pamiętaj, że Alistar wypycha, nie?
No będzie chciał podnieść? Ale nas dwóch jest, więc spoko.
Mm.
A to była Chinka? Nie, to Lewus i Dziuba. Będzie git, będzie git. Ja nie wiem, czy ja full tanka idę, czy w supporta?
Nie, full tank, tylko dawaj więcej na auto podchodź i E to tak, yy, że jak chcesz zmienić, wiesz, target, ale tak bardziej na auto i z ciałkiem, ciałkiem.
No, no. Dobra, mam zajebisty perk pod Sunfire'a, będę burnował i cooldowny będzie mi skracał. To jest ten, co ty miałeś.
Co tutaj? Może start orbit?
Every second apply a stacking burn. A nie, po prostu. Every second. Aha, po prostu stoję i palę ich.
Nie wiem. Nie wiem, cokolwiek, jak nie piszecie.
Dobra. Dlatego Blitz jest spoko, wiesz? Ja nie wiem, jakie miałeś opcje nawet.
Dobra, tutaj ja nie mam szóstki, ale musimy się rozepchać, więc wchodź od razu teraz, no.
Wbiegamy, wbiegamy, wbieg...
Poczekaj, ja wezmę plant, ja wezmę tego. Dawaj na planta, chodź, tutaj.
Planta weź, weź planta, weź planta. A weź planta, a weź, weźmy sobie, ja wezmę górny, ty ten.
Okej, no chuj.
I ma spoko, co, źle?
Dobra. No.
A...
Poczekaj, biorę planta, stój tam. Rozpychaj się, Krzysiu, wchodź, wchodź, wchodź!
A, bo ty mówisz, że bierzesz planta! Nie wiedziałem, czy będziesz...
No wziąłem.
No to, ale to już wziąłeś dawno!
Wchodź, wchodź, wchodź!
No biegnę, no ale... Stary, no nie, nie mam daszy, nie mam daszy.
O, dobra, nice, super. Uciekaj, uciekaj, już uciekaj. Chodź do mnie.
Idę w dół.
Tutaj, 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 tutaj.
Tak, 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 poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Ale po co tam wchodzisz? No, a, dobra, okej.
Chciałem ją zestunować, chciałem ją zestunować.
Okej, okej, ale to pali się, ona się pali.
Wiem, ale jakbym w nią wszedł, też by padła, nie? Tak próbowałem E Z, E Z trafić. A wiesz, mówisz, biorę planta, a ty portal używasz, no to co to za branie planta?
No bo użyłem planta i później portal, nie?
To mów, że portal, to mów, że... No nie, ale...
No dobra, dobra, okej, myślałem, że widziałeś, myślałem, że patrzysz kamerą, sorry, sorry.
No, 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 znaczy... Ja nie wiedziałem, bo tam planta na górze nie było, wiesz?
My bad, my bad.
Nie było już.
Jest okej, jest okej, my bad.
No dobra.
Właśnie nie wiem, jakie buty wjechać. Nie wiem, czy Swiftnessy nie są najlepsze, ale z drugiej strony C D R-y może, C D R-y chyba.
Nie, nie, bo te slowki nie działają. C D R-y, C D R-y, też mi się wydaje.
Yy, okej, na kogo gramy? Na Zeda. Teraz jest bardzo ważne, żebyś po prostu trzymał Q na Zeda, okej?
Mhm, mhm, I know, I know.
Rozpi- rozpinamy się. Dawaj, rozpychamy się, tu wchodź, ale wchodź, tak, ale rozpychaj się, rozpychaj się też.
A nie, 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 weźmy planty, weźmy planty, myślę... Dobra.
Patrz, teraz nic nie ma, teraz wró- wróci on teraz.
Leona? Młódźmy tą Leonę. Zedor. I pyk.
Nie mogę tego kliknąć, kurwa! Nie, nie mogłem kliknąć, ten Z jest taki kurwa wielki, co on ma?
Mm, ja chyba w ogóle buty powinienem pójść inne tabi.
Rewia, re, re, revive? Nie wiem, czy bym go zrevivował. Ja, ja nie wiem, jak to kliknąć, jak jest taki wielki Z na tym. Powiem wam tak, nie, nie szło kliknąć, naprawdę. F jeden, a co robi F jeden? A kamerę zmienia, a to po co to używać? A od max H P, no to rift ten, Heartsteel muszę zrobić, no.
Mm, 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 mm. Teraz gramy na kogo? Na Aszkę i na Susa znowu. No to tutaj to po prostu all in ich, nie?
W Aszkę? A Aszka jest Liandrys, mi się wydaje, że Nasusa, Nasusa trzeba zabić.
Tak, no. Nie, stary, musimy Aszkę.
A Nasus będzie bił z tym, no dobra.
No, musimy Aszkę.
Dobra, spróbujmy.
Poczekaj, tylko na razie cho chodź seta, rozpychamy się, tylko poczekaj, szanuj cooldown, okej? Na razie nic się nie dzieje.
No, no, no.
Dawaj, da, poczekaj, ja biorę planta i wejdziemy, poczekaj. Ja biorę planta, no da, dawaj, ja ich zamykam już tutaj.
Trafiłem ją. Flesznęła się. O kurwa.
Chciałem powiedzieć portal, że biorę.
Odfleszowała mi Erkę, nie? Ona się tu schowała za ścianką. I nie, mogliśmy chyba być Nasusa i ją zostawić tam w piździec. Nie, tak, ty chyba też tak mówisz.
No, może.
Hmm.
Mm, mm, mm. Też chujowe perki mam, tak szczerze.
Trzy random Dragon Souls. No to chujowe.
Nie wiem, co... Nie, mam strasznie unlucky perki, szczerze.
Levele randomowo dostaję, ale gówno. Stary, same gówno mam. Dobra, biorę to, kurwa. Nie, wszystko chujowe.
No, u mnie to samo. Dobra, teraz Z, to to kurwa oni mnie sfokusują po prostu. To musisz się rozpychać, wchodź po prostu, nie bój się, nie bój się. Tylko trzymaj Q, nie? Na Zeda.
A...
A, się wyjebałem.
Oni mają takie coś, że zostawiają taki ślad po sobie, nie?
O, ja nie mam co zrobić, oni po prostu mnie olinują, no.
Wiesz co? Ten ślad, co zostaje, on, on bije kat po tysiąc, tak ci powiem. I dostajesz za tysiaka. Ciężko. Musiałbyś z tego, tego wyjść chyba.
No, dużo mi zajebali.
To ci mamy akurat powiedzieć, ile to bije. tysiąc sześćset chyba zrobił tym. A to może też mi zajebał. No dobra, co teraz?
Nie, może botka pójdę?
Chyba Thornmaila pierdolne, co? Q na, na Q cooldown nie spada, widzowie, jak się maksuje Q, bo to <laughs> piszą mi, że... że...
Nie, W powinieneś maksować pierwszy, ale to whatever.
W. A na E robi się cztery sekundy cooldownu na wędce.
Ta.
cztery sekundy tylko. A na W...
No ale ty nie potrzebujesz wędki, bo po prostu podchodzisz na mele, nie? I ich walisz z tego z łapki.
No nie zawsze tak mogę sobie podejść chyba. No nie wiem. A... Wiesz, ja i tak nie padam pierwszy.
Truskaweczki, mniam, mniam, mniam.
Życzę uśmiechu piękny.
No weź tego, weź, te, weź ten portal, portal, weź, weź ten portal.
Właśnie tak myślałem, dobra, robię to.
No i dawaj tutaj się rozpychamy od razu. Oni będą brali tamte. Dobra, weź, bierz planta, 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 bierz.
Biorę, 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 no.
I dawaj, idź już w lewo, w lewo, idź w lewo, idź w lewo, w lewo, lewo, lewo. Ja już biorę tego portal. Dobra, stoimy tutaj, stój tutaj. I bierz te wszystkie planty, te wszystkie planty to używaj, nie? I może, żeby ich...
Żeby nie mogli kajtować. No tak, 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 dobrze mówisz, dobrze mówisz.
Żeby oni nie... No.
Ale wiesz co, Alisa będzie O P później, musimy się bić chyba.
No.
Ja podchodzę.
Ale stój, stój, stój! Tak?
Idę po planta. Przeżyjesz sam chwilę?
Okej. Spoko.
Nie, ten Kayn faktycznie mocny, kurwa.
No, mają mocne postacie.
Mocny, mocny. <laughs> No powiem ci, że kurwa ciężko, nie wiem. Zrobię, zrobię, zrobię Knight's Vow, żeby cię trochę odciążyć z obrażeń.
No. Mm, nie, to chyba whatever. Albo dobra, jest okej.
Fizekę jakieś mógłbym dorzucić. Tak, tak zrobię, stary, tak zrobię. Zrobię te sportowe trochę itemy. Mi się wydaje, że musimy może szybciej wchodzić, czy nie? Nie wiem, bo później Alistar zyskuje na wartości.
Nie, po prostu musisz Q lepiej klika, musisz im o Q lepiej klikać tych ziomali, że na przykład jak wchodzisz w Leonę z E, to nie masz Leony, tylko musisz trzymać na Zeda, nie? Tak samo tutaj od razu się wpierdalasz i tego, chodź ze mną i od razu wchodzisz w Zeda i tego, i go walisz, nie?
No, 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 no nie, no ja próbuję, próbuję. To... No.
A na przykład teraz zmisował wszystko,
Uważaj.
no i znowu nie nacisnąłeś, no ja nie mam co z tym zrobić, nie? Jak...
Ale no jak mam nacisnąć Q, jak nie trafiłem E, no kurwa, Synchrov, no co ja mam zrobić, no jak mam kliknąć?
No wiem, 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 ale to właśnie chodzi o to, że wtedy przy mnie stoisz i on musi mnie zerkować, więc jakby aut...
A czy czasem też nie dostajesz z lawy tego Zeda za tysiąc znowu?
Nie, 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 nie.
Nie.
Nie, no chyba nie. Właśnie chodzi o to, że to jest useless, bo jakby oni muszą we mnie wejść, nie? Więc wiadomo, że tego mnie sfokusują. Ale jest, no nie, no jest okej, w sensie chyba te postaci po prostu powinien się pikować jakiś komfort, że wiesz, jakaś Illaoi właśnie Mundo, ja powinienem grać jakiś, nie wiem, Rel i chuj, nie?
Bo już odpadliśmy?
Ta, chyba ta.
Ja pierdolę. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ciężko jakoś.
Ale, ale, nie da się, ale nie da się zagrać tym, co ćwiczyliśmy, bo te postacie są zbanowane, kumacie? I ćwiczyliśmy Leonę. Nie jest tak, że nie ćwiczyliśmy Leony. Ćwiczyliśmy Leonę.
Jedną grę, a też czym graliśmy tą Leonę? Z Gwen. Wiesz co, możemy zbanować Zeda Czajkowi. A to i tak nie ma znaczenia, on tam weźmie cokolwiek innego.
Mm, no, ale też będzie open. Dobra, dawaj tego Amumu i lecimy z Cassio, albo ja wezmę po prostu tego Kane'a wysoko i coś.